O, moje obolałe kości śródstopia. To naprawdę bardzo przykre, że nie mogłem się po prostu teleportować.
Chwila, czy ty tu przyszedłeś na piechotę?
Tak, zgadza się. I chciałbym wam coś wyznać. Widzicie, być może zaliczyłem maciupeńką wpadeczkę. Choć intencje miałem dobre i bardzo szlachetne, zapewniam was, no ale...
Przejdź do rzeczy, Discord.
Pamiętacie tę sytuację z królem Sombrą? To była tak trochę moja wina, a tak trochę to znaczy, że ja go sprowadziłem.
Co takiego? Ale po co?
Cóż, wtedy wydawało się to dobrym pomysłem i dlatego ściągnąłem również trójkę innych złoczyńców, którzy teraz <laughs> są na wolności. No i jakby nie przepadają za wami, a więc wybaczcie.
Podsumujmy. Chciałeś u Twilight wzmocnić wiarę w siebie, więc sprowadziłeś Chrysalis, Cozy Glow i Tireka przeciwko niej?
Nie wymieniłaś Sombry.
A kiedy już zjednoczyłeś tę trójkę złoczyńców, sam odgrywałeś Grogara?
Discord, jak mogłeś to zrobić, Twilight? I nam!
Wykonałyście kawał dobrej roboty, pokonując Sombrę. To wam dało masę siły. Pamiętacie te wiwaty? Te przybij kopytko?
Tylko że to było kłamstwo.
Ale kłamstwo w dobrej intencji.
Spędzasz z nami tyle czasu, a ciągle jeszcze nie rozumiesz, czym tak naprawdę jest przyjaźń, he? Czyli to ty przez cały czas stawiałeś przed nami wyzwania? A nasze sukcesy nie były prawdziwe?
Oczywiście, że były. Tyle, że miałyście niezwykle przystojną siatkę bezpieczeństwa.
A czemu to wszystko miało służyć?
Chciałem, żeby Twilight była solidnie zahartowana, więc zaplanowałem epicki atak w czasie jej koronacji.
Ty podła bestio! Czy nie rozumiesz, ile ten dzień znaczy dla Twilight? I dla mnie? Uszyłam jej suknię! Dlaczego te okropieństwa miały się odbyć akurat dzisiaj?
Przecież nie zdaje się matury pierwszego dnia szkoły. No pomyśl, po pokonaniu aż trójki łotrów Twilight musiałaby uwierzyć, że jest przywódczynią, na którą zawsze można liczyć.
To, co zrobiłeś, to był naprawdę duży błąd, Discord. Czy jest może coś, co jeszcze chciałbyś nam powiedzieć?
Zacząć od dobrej wiadomości, czy od gorszej?
A to nie była zła wiadomość?
Cała moja magia chaosu przepadła, uwięziona w dzwonku Grogara.
A jaka jest ta dobra?
Chrysalis, Tirek i Cozy Glow mają teraz dostęp do prawdziwej mocy Grogara.
I ty śmiesz twierdzić, że to jest dobra wiadomość?
W porównaniu z tym, że straciłem swoje moce, wszystko inne to dobra wiadomość.
Twilight, Luna, musimy opracować plan. Może jeszcze zdołamy ocalić królestwo przed totalną katastrofą.
Ja muszę się chwilę zastanowić.
Ale nie ma na to czasu! Zobaczcie, o czym oni rozmawiali. Och, posłuchajcie mojego głosu i wyobraźcie sobie tę scenę.
Niech sobie idzie, głupiec! On bez magii jest niczym. Poza tym my mamy plan. Te naiwniaczki są tak zajęte swoją doskonałością, że nawet nie zauważyły, że coś knujemy. Czy już mówiłam, że zemsta jest słodka?
O, zacznij już wybierać nazwę dla swojego przyszłego królestwa, bo nadchodzi czas, żeby zniszczyć Equestrię. <laughs>
Pewnie przygotowują się do ataku na Canterlot. Właśnie teraz!
Pokrzyżujemy ich plany! Jak? Już pokonanie samego Sombry było trudne, a w dodatku Discord to ukartował.
Twilight, nie ma znaczenia, czy Discord przyczynił się do twojego sukcesu, czy nie. My wierzymy w ciebie i zawsze wierzyłyśmy.
Twoje mocne strony przezwyciężą słabość.
Mocne strony? Jasne, Spike! Napiszmy do Starswirla. Niech filary zajmą się ochroną granic Canterlotu. Jeśli złoczyńcy zdecydują się na nas uderzyć, to będziemy przygotowani. Chrysalis pewnie będzie chciała dopaść Starlight. Uprzeć Cadence i Shining Armora. W razie klęski będą ostatnią linią obrony. Ostateczna walka o wolność Equestrii już niebawem!